Siema! Tak, dla poprawy kondycji dzik, Tropik zero cukru. <laughs> Kiedy test win w garniturach? A wyślesz mi pierwsze zdjęcie w garniturze do oceny? Ocenka? Jak oceniamy? <laughs> No, imo przystojniak. Jest dycha moim zdaniem. Jest dycha. Wszystko do siebie pasuje tutaj. Naprawdę. No i je, zobaczcie, kto tu jest. Zobaczcie, kto tu jest w ogóle. Na starcie samym.
Może?
Jak?
Masz chusteczkę może? Jakąś?
Chusteczkę?
Chusteczkę, no? Pierwsza tutaj.
Mhm, tak, gamingowy tam. Mhm. Ale czyści.
Hmm.
Mm, masz. Mm.
Masz pudełko?
One jest nowe, tylko bez pudełka mam je, kurde.
<laughs> Nowe bez pudełka,
Kiedy kupione?
Eee, teraz...
klasyczek.
Masz jakiś paragonik?
E, właśnie tylko to mam, kurde.
<laughs> Nie mam.
Co, instrukcja obsługi?
Instrukcja, instrukcja obsługi to jest, no chyba tylko. Nic więcej w pudełku nie było, a pudełko to rozebrałem i ten.
Yy, pięć stówek mogę ci pożyczyć.
Sześć nie dasz.
Mm-mm.
No dobra, pięć stówek, okej.
Zostawiamy?
No. Dzięki bardzo.
No, narka.
Dzięki, pa. Jakie to są kur... smutne realia, ludzie nie mają kur... paru złotych do końca miesiąca, wyobraź sobie, że tak pracujesz i słuchać, jak ludzie mają prze... Tak, tylko w większości od tych ludzi pewnie czujesz alkohol, nie? I gdyby nie wydawali tyle pieniędzy na wódę albo browary, to by spokojnie przeżyli do końca miesiąca. Z jednej strony się to wygląda to na smutne, a, a, a z drugiej kur... no jest jak jest, nie? Po części są sami sobie winni.
Dostałem wtedy trzy dychy, a czemu on tutaj na wystawce kosztuje dziewięćdziesiąt dziewięć?
Nie wiem.
No kurwa, jak Boga kocham. No
<laughs> Czemu dostałem trzy dychy, on kosztuje stówę?
przecież trzy dychy mi wtedy dawałeś. Ty czy Damian? Z ręką na sercu.
Może tyle jest warty?
A kurwa, może i tak.
Nie wiem.
Dwa razy mówisz.
To ja nie wiem, czemu taka cena jest. Chyba to taka cena jest specjalnie, żeby nikt go nie kupił, żeby czekał na ciebie, no.
No. Aha, żebym ja zabrał. Ty, no to dobra. Ja, jak, ja, jak ty wtedy dałeś, kurwa, jeszcze gadaliśmy tutaj trzy dychy.
No przecież on nie jest warty trzydzieści złotych nawet.
Ja mówię, daj, bo mu na flaszkę mi potrzeby.
Ja czy Damian?
Ty albo Damian. I mówię, daj mi na flachę ten i, i trzy dychy.
No. Ja odbiorę, ja odbiorę.
Ale kurwa, cię no nie,
<laughs> Daj mi na flachę. No i on się nie p***oli, daj mi na flachę.
nie pierdol, że ja będę teraz płacił za niego dziewięćdziesiąt złotych.
Stówę.
Nie powaga?
No.
To chuj leży.
Żartuję przecież.
<laughs>
Z jednej strony to ci panowie zawsze ich traktują bardzo miło, nie? No bo to od nich tak naprawdę zależy, czy on może kurwa se wypić pewnie danego dnia, czy nie. No tak, ja mówiłem, że oni z kanału, ciekawe kiedy właściciel się wkurza, jak dowie się, że oni więcej z kanału dostają niż kurwa Lombard zarabia. Jeszcze oni mają normalnie umowę o pracę, nie?
Cena, a później
To oni, to oni też kurwa sobie Zgarniają <laughs> kasę normalnie z roboty. I oni mają wyświetleń miesięcznie? Dwie bańki, tak z trzy i pół bańki wyświetleń mają. To oni tak z samych wyświetleń mi się wydaje, że trzy dychy mogą dostawać, plus jakieś współpracę. I też nie wiem, czy oni się dzielą pół na pół, czy to, bo na początku to był chyba sam w ogóle ten, nie? Yy, Damian. Mają dwanaście milionów wyświetleń w ostatnie trzydzieści dni. Tak, ale nie patrzcie na to, bo oni też shortsy nagrywają i dużo shortsów jest, wiecie? A one średnio zarabiają. One robią zasięg, ale tak średnio zarabiają. Dla Lombardu też git, no bo ludzie chociaż pod odcinek kur... w ogóle przyjeżdżają, nie? I jadą na przykład trzysta kilometrów, żeby tam być i zostawić, kurwa, bo coś znaleźli, nie? Tier lista ludzi, kurwa, z tego. No powiem tak, tego widzę. No to jest dla mnie totalny goat, kurwa, nie? Tak uważam. <laughs> Ufolut to też jest kurwa goat. Dalton to też jest goat. To jest kolega jego, nie? O ten. Ten to jest kolega tego. Że on zawsze z nim chodził, oni zawsze bekę, kurwa, tam cisnęli, nie? On, on był dobry, on był zabawny, ale mu odpierdoliło totalnie. Totalnie mu odpierdoliło, nawet nie wiem, czy nie, nie, nie wrzucę go do B-tieru, bo jemu oddało od sławy. Tego kurwa nie pamiętam. Dziadu... Dziadu był chyba, kurwa, tych tak średnio pamiętam też w ogóle. I tę babę. No ten to uważam, że co nerkę oddał, to te... Tutaj ciężko kurwa do S-tieru kogoś wrzucić. Dobra. <laughs> Ufo, nie no, Ufolu to jest gold, przecież to nie można kurwa tak to potraktować tego. Tego dam do S-tieru. Ty, a ten i ten to nie jest ten sam kurwa? <laughs> Tak mi się, tak mi się wydaje. Dobra, tego też dam do S-tieru, bo on to jest kurwa oszust pierdolony. <laughs> On to jest kurwa oszust. Że on mówi, no tak, tak, że on, on, on strasznie próbuje robić. A ci jak robią w chuja, to od razu widzisz, że kurwa, oni sami nie wierzą w to, co mówią. Ten nie wiem, dam go tu, bo nie wiem kto to.
Mi się przypomniało ostatnio, jak pierwszy raz y, cię widziałem.
Nie wiem.
Jak pierwszy raz cię spotkałem. Wiesz, kiedy to było?
Nie, <laughs> ja tam nawet nie wiem.
A ty kojarzysz, kiedy raz pierwszy mnie widziałeś w życiu?
Ci słuchaj. O Jezu. Nie wiem, to wtedy chyba było jeszcze z Patrykiem na breakdance'ie.
Nie, wcześniej. Ja kiedyś poszedłem do babci, nie?
Wcześniej jeszcze.
I nazbierałem sobie z drzewa jakichś tam owoców.
No.
Nie pamiętam, czy wiśni, czy czereśni, coś takiego, nie?
Coś było, no.
I ty taki mały szczylek, chudy, nie?
<laughs> To było.
Podszedłeś do mnie i poprosiłeś, czy ja mógłbym ci trochę dać, bo jesteś głodny.
No, to tego nawet nie
I ja pamiętam, że wziąłeś
O kurwa.
pamiętam ci szczerze powiem.
tak bluzę, nie?
To, to smutna historia w sumie.
Ja ci dałem trochę tych owoców i poszedłeś taki szczęśliwy, nie?
Ty, no ja nawet tego ci powiem szczerze nie pamiętam, nie?
Nie pamiętasz tego?
<laughs> No co ty?
I właśnie tak sobie o tym przypomniałem ostatnio i sobie zdałem sprawę, że pewnie ty od małego yy, no nie miałeś, nie miałeś wsparcia, nie?
Mógłbyś mnie zabić, nie? Nie wiem.
Musiałeś wszystko robić.
No nie miałem, no widziałeś zresztą, nie?
Inne, inne dzieci na przykład, nie wiem, rodzice Ogarniali im ciuchy, yy, dbali o nich i tak dalej, żeby wiesz, żeby do szkoły na przykład szły i miałyby wszystko. Mi się wydaje, że ty chyba nie miałeś nic. Nie miałeś, nie miałeś chyba nawet piórnika i kredek.
No ja nie miałem nic. Nic. Rozumiesz? Każdy mi dawał pomoc od siebie.
No.
Taką zewnętrzną.
I wydaje mi się, że przez to całe życie się, się czujesz gorszy od innych po prostu.
No tak, no co, co mam ukrywać? No bo inni są lepsi, ja nie miałem nic, ja próbowałem dążyć do tego, żeby nie udowadniać ludziom, którzy kur... mają wszystko, że jestem tym gorszym, rozumiesz?
No.
To jest tkliwa historia, żeby ludzie mu więcej wysyłali.
Jak będzie na stopa kiedyś, to go zabierzemy?
Nie, bo nam chatę opierdoli. Kurwa, no przecież jakby chciał, to by normalnie do roboty poszedł i by miał kasę. No tak, właśnie on w odcinku jakimś mówił, że mu się nie chce pracować, że on idzie i że a, nie chce mi się jutro iść do roboty.
Wiesz, o co chodzi, Damian.
Wiem, schodzę. Chodź, trzymaj się.
Dobra, ja mykam, dziękuję.
Proszę bardzo.
Ale tę policję nienawidzę teraz całkowicie, nie?
Czemu? Co się
Co? Policji już całkowicie nienawidzi?
stało?
No stoję koło retro tam, nie? Dwa metry obok pasów, nie? Zatrzymał się radiowóz przed pasami, nie? Ja nie wiedziałem w ogóle, w którą stronę sam mam iść, on mi pokazuje, dawaj, dawaj na drugą, nie? Przechodzę na drugą, ten dwa metry od pasów, zajechali mi drogę, stówka.
No co
Chamstwo, kurde, jak nie wiem, nie?
Co mówisz, dychę tylko potrzebujesz?
No czegoś za więcej fajnie by było, nie?
No to ja mogę zrobić po dyszku.
No, gitara by.
<laughs> Stówka. Nie można całe życie sobie tłumaczyć wszystko chujem startem. Jak chcesz, to ogarniesz. Białas idealnie to nowina opinia. No opinia, zgadzam się z tą opinią.
Cześć.
Wszystkiego najlepszego na nowy rok.
Wzajemnie.
O!
E, słuchaj, weźmiesz mi tak jak zawsze pozostaw ten mój telefon, proszę.
Dobrze. Ile potrzebujesz?
Pięć dych, tak jak zawsze.
Co taki stłamszony głosik masz jakiś, co?
No w pracy dzisiaj byłem, to wiesz.
O! W pracy był!
Niedziela?
Tak.
Te, z tych uszu to te, te włosy to powycinaj.
<laughs> Ale ma bekę z niego.
Jak mnie w Obrzycach.
Coś mi się wydaje, że ty na ten odwyk trafisz szybciej niż ci się wydaje teraz.
Do psychiatryka razem z wami.
Albo do psychiatryka.
Z tobą chyba. <laughs>
Ty chyba byłeś w więzieniu, co ty mi mówiłeś?
Ale o czym?
Że, że siedziałeś chyba dwa czy trzy lata, wyszedłeś i pierwsze co to seta.
No. No i to seta.
Nie?
No, od razu seta.
Masakra. Dwa, trzy lata odwyku, nic.
No i to jest... Ale słuchaj, to jest nieważne.
I pierwsze co, nie?
To musisz mieć głowę, bo to nie jest tak, że wiesz...
A.
Ale to nie, że pani psycholog ci powie, ja ci powiem, Damian, jak to jest. Jak ja byłem, nie, daj mi dokończyć.
Jak nie masz w głowie...
Dobra, to jest historia życia. Jak to jest?
Jak sobie sam człowieku nie pokładasz w głowie, to terapia ci nic nie da.
No tak. To nic nie da.
Wyjdziesz i będziesz dalej sobie piwko pił, nie?
No, nie ma szans.
Czy tam wódkę.
Ma szans.
Jak ktoś pije wódkę, to pije wódkę. Ja na, my lubimy sobie piwko wypić.
No to ja w tamtym... Ja, no, ja w tamtym roku jak wyszłem z czarnego, no to ci mówię, nie? Od razu pierwsze co C P N, kur... W Wigilię wyszłem dwudziestego czwartego, nie? No, pierwsze co od razu C P N, flaszka i z chłopakami. No tak jest, no jak sobie w głowie nie poukładasz, że przestajesz, to chuj. No co?
A on se nie poukładał, jest git.
A kiedy się w ogóle skapnęliście, że jesteście uzależnieni?
Ja to już, ja to już kurwa się skapnąłem z dziesięć lat temu.
To my? To nie, że my jesteśmy uzależnieni.
Nie, ja, ja jestem, ja się nie przy, ja się przyznaję do tego, ja się przyznaję.
A ja nie, mam takie momenty, że nie
A, on się nie przyznaje. Ten jest świadomy, ale ten nie.
muszę pić.
Ja się przyznaję.
Powiedz, nie, że nieraz nie piję. Przyjdzie do mnie, e, dwa, trzy dni sobie piwka nie muszę wypić, no.
No to po parę...
Czyli ty już ogarnąłeś, że jesteś uzależniony, ty jeszcze myślisz, że nie.
To on jeszcze myśli, że nie.
No jeszcze nie.
Na odwyku już byłeś, na odtrutce, ale nie.
<laughs> Ale nie, <laughs> dokładnie.
Mama mi nie da, tata mi nie da, ja muszę sam działać, powiedział dwudziestosześcioletni bezrobotny zdrowy chłop. Dawanie ufolutkowi jakichkolwiek prezentów to jest wspieranie lenistwa. To, że miał ciężko w życiu, nie znaczy, że, trze- że nie trzeba pracować, bo się wstać nie chce albo się zapomni pójść do pracy. Już sam wypytuje, czy nie ma prezentów dla niego. Co prawda, to prawda. Konfitura? Kurwa, to ma pół godziny.
Czy mogę zamienić słówko z kimś? Aha.
Powiedziałem panu, że jestem nowy w robocie trzeci dzień i że mam osiemnaście lat i że nie wiedziałem.
Że jeszcze tobie nikt nie napier... To naprawdę szapoba.
To
O, wiśniowe włosy. Może być nieźle.
będzie historia.
Znak tu pokazują, okej. A on pokazuje teraz, ile przepisów łamie, ty, ale zupgrade'ował odcinek.
Wie pan, że tu nie wolno? No? Tu nie wolno się zatrzymywać, proszę pana. To jest zakaz.
Z drugiej strony, szczerze, to mi szkoda trochę tych kurierów. Bo ta infrastruktura jest tak, tak zrobiona, że oni naprawdę nie mają gdzie stanąć, kurwa. Jak chłop ma dostarczyć paczkę do jakiegoś osiedla, to on musi, kurwa, pewnie, żeby normalnie, legalnie to zrobić, to on musi pewnie z kilometr zapierdalać, a paczek ma pewnie od chuja.
Gdzie? Na parking. A co pani robi? Nie wolno.
Oj, kurwa, z babą ciężko, z babą ciężko się będzie kłócić.
No bo po przejściach dla pieszych się nie jeździ, proszę pani. No ale to tutaj nie ma wjazdu. Tam jest wjazd, o tam.
Chórek się robi, ona ma wyjebane.
Wjedź na parking sobie tam. Wjedź na
O, nie będzie pan do mnie na ty mówił.
parking. No jedź już, jedź. Dziękuję.
Ło! Ale poszła!
Tam też nie wolno.
Przy pasach też stać.
No właśnie mówię.
Następny, oj.
Proszę bardzo.
A uważaj, bo za chwilę
Ale ładny sobie parking, ładny sobie parking robicie tutaj.
stoisz i no,
Za to jest tysiąc pięćset złotych mandatu za jeżdżenie po przejściu.
Przodem na ścieżkę.
Mhm.
Nie wiedziesz.
On ci stanie i nie wiedziesz, tak ja?
Nie wiedziesz.
Oj, no nie pojedzie.
I teraz co?
Przejedź? Nie wolno tak przejeżdżać ludzi, proszę pana.
<laughs> Przejedź go, p***du. No i to jest dziadu, no wyjebane. Przejedź go, kurwa. Ty, no i przejechał w sumie.
Cóż tu się dzieje?
Oj. <laughs> Oj.
No tu nie wolno wjeżdżać.
Ale tam jest piętnaście, pa- parking piętnaście metrów dalej? No tylko tu pewnie kurwa miejsca nie ma nigdzie. No ale jak tylko na rozładowanie paczek, to przecież jakby tu stanął tyłem, no to by nawet lepiej by mu było, jakby tu się w***ał.
Wiesz, co to jest RODO?
Nie jest kara.
Tego włączyli. Tempa dziwne.
Ja bym nie chciał, żebyście tutaj wjeżdżali nie...
A ty to masz, wiesz, to nie jest koncert życzeń, kurwa.
No ale to przed chwilą sobie życzyłaś, żebym nie nagrywał. To też nie jest koncert życzeń.
A ty wiesz, co to jest ochrona danych osobowych?
No. A wiesz, co to jest y, prawo o ruchu drogowym?
Tak?
No.
Y, twój rower stał kurwa przy przejeździe. I co?
Nie, stał na drodze dla rowerów, zatrzymany przy jej krawędzi.
No a jechał? Jechałeś?
Przepisy pozwalają mi zatrzymać tam rower.
Nie.
Dobra, idę. Do zobaczenia jutro.
<laughs> Jaki jebany. No i blokowanko, już dziaduś nie odjedzie.
Cytuję. Szanowny panie, bardzo dziękuję za przesłanie materiału, który nas wszystkich bardzo poruszył. Natychmiast podjęliśmy działania wyjaśniające oraz chcemy na trwałe zmienić sposób realizacji dostaw, aby odbywał się zgodnie z panującymi przepisami oraz lokalnymi uwarunkowaniami. Proszę dać mi kilka dni, a wrócę z konkretami odnośnie wdrożonych rozwiązań.
Ty, on nawet psu kaganiec założył chyba, żeby nie było, że ktoś się do niego dopierdolił.
Przepisami.
Ta, w kagańcu biega.
Kilka dni, a wrócę z konkretami odnośnie wdrożonych rozwiązań. Również bardzo mi przykro z powodu formy komunikacji, która pana dotknęła. Zdecydowanie.
I jak pies, dzwoniłem do właściciela, ale pan właściciel się nie zgodził na psa, ponieważ jak pies się zsika, to parkiet mu zczarnieje. <laughs> Prawda jest taka, że ta firma pewnie P R-owo odpowiedziała, tylko żeby się odpierdolił, że tak, tak, rozumiemy, a tak naprawdę mają pewnie to f***, no bo jak nie będą tam parkować, to będą mieli jakieś opóźnienie w dostawach albo, albo chuj wie co. No, no, no trudno, nie? No niestety, ale chcąc nie chcąc, oni tak naprawdę, jeżeli tam nie ma miejsca wolnego, to nie mają za bardzo sobie jak poradzić z tym. Kurwa, to elektryk jeszcze. Jak ja nie lubię tych elektryków.
No.
Siema.
Y, mógłbyś tam, bo chciałbym cofnąć?
Nie wolno tu wjeżdżać. Będzie lekcja taka.
A.
Wiesz, czemu nie wolno tu wjeżdżać?
Nie.
Nie?
Ja jest, ja mam mordę osiemnaście lat i jeszcze, to wiesz, to jest moja pierwsza, no ale to jest moja pierwsza praca i tu nie
Masz prawo jazdy? Można wjeżdżać przez przejścia?
No nie.
Można jeździć po chodniku, po drodze dla rowerów?
No nie.
No właśnie. Wiesz, ile, jaki jest za to mandat? Czy nawet nie wiesz?
No nie, ja mówię, że to jest moja pierwsza...
tysiąc pięćset.
Hmm.
Wiedziałeś?
No gdzie?
Szok, bo nikt takich mandatów nie dostaje.
<laughs> No skąd, kur... Gdzie?
Że jestem nowy w robocie trzeci dzień i że osiemnaście lat.
A, to Pitbull Fighter jest! Chudy szczur, elegancki w, pit, w Pitbullu Ortalionie, na jak?
I że nie wiedziałem.
Nikt nie umrze, jak przez pięć minut porozładowujecie samochód na jezdni, a dla pieszych jest to realne zagrożenie po prostu. Cofający pojazd. Dziękuję.
Dzięki, sorry.
Cóż my tu mamy? Co za...
<laughs> Oj, no nie przed przejściem. <laughs> Nie przed przejściem. Pa, jak go wyhaczył. Jest chuderlak? Jest i on.
Kolejny dzień w pracy.
No.
Lekcja druga. Nie wolno stawać przed przejściem dla pieszych, bo się ogranicza widoczność na to przejście.
Pierwszym też nie mogę wstać?
Słucham?
Krawężniku normalnie?
Nie możesz.
O! No i co? No może dziesięć metrów nie ma, ale... Ale kurwa odstęp zachował, ty. Każdej uwagi słucha. No teraz będzie lekcja taka, że <laughs> metr chodnika półtorej musi być wolny.
Cofnął. Pięknie. Ale cofnięte.
Oj, kurwa. Tu kto? No i patrz, no dobra, ale patrz teraz. Czemu on nie podjedzie tam dalej? I stałby faktycznie normalnie na parkingu i miałby wypalone, a to jest... A przecież mu się nawet by było lepiej rozładować, bo tu są drzwi do tego. Te, tamten znak to widać, że już p***any był pewnie też przed nich, nie, przez nich nieraz.
Sytuacja w tym miejscu, a mamy styczeń dwa tysiące dwudziesty piąty, wygląda cały czas tak samo, dzień w dzień. Co można z tym zrobić? Można jeszcze wnioskować o postawienie słupków, tak żeby nie dało się wjeżdżać przez przejście dla pieszych. Wnioski zostały wysłane, odpowiedzi przyszły.
Po zatwierdzeniu projektu organizacji ruchu przez Biuro Zarządzania Ruchem Drogowym urzędnik przystąpi do montażu słupków.
Pracownika.
O, no i tak, kurwa, można, uważam, że to jest dużo lepsze. Pa, tu wychodzi pyk, tu pyk. Blokuje wszystko, ale jest na parkingu. Jest na parkingu, jakby on się rozładuje i spierdala, nie? No jak nie? No tu jest parking już.
Nie odniosłem się jeszcze do najważniejszej kwestii, do pytania, jak oni tam mają parkować pod tym lokalem. Odpowiedź jest prosta. Zgodnie z prawem i nie interesuje mnie to, jak oni mają tam parkować, skoro wymyślili sobie, że to jest najlepsze miejsce do zrobienia punktu przeładunkowego. Skąd w ogóle pomysł, żeby robić centrum logistyczne na mniejszą skalę w miejscu, w którym nie da się podjechać ciężarówką, nie da się zaparkować e, pojazdu dostawczego?
<laughs> No ale nie, no, najwięcej kurwa problemów D P D sprawia w sumie. InPost to jest totalny stomper, jeśli chodzi o paczki i do, dostarczanie tych.
Dzięki. Ciekawy materiał. O, odpowiadam, a tu dostawa do żabki.
Zobaczcie, można o, tu wjechać? Można. Nawet trochę przejścia jest nawet.
No i o to mi chodziło też, żeby po prostu tam, tam byli. No blokuje cały parking, tylko że no to jest kwestia pięciu minut i on spierdala, nie? <laughs> No i szacuneczek. A to niepubliczny on dodał w ogóle. Jeden. Popracowałbyś jako kurier, to byś zrozumiał. Bez sensu, zwolniliby mnie, bo nie dowiózłbym dwustu paczek, podczas gdy moi koledzy zrobiliby to, łamiąc przepisy. No właśnie, no jakby o to chodzi. Że oni dowożą dwieście paczek, a on <laughs> kurwa by nie dowiózł. Dobra, teraz zrobimy samochodozę. Podobno dostał w pierdol. Jesteś popierdolony? <laughs> Popierdolony, czyli trawniki Aignera.
Pamiętacie to miejsce z panią z Land Rovera?
Wyobraź sobie, jakby konfitura dorwał Tazego, jak zapierdala po chodnikach. No mi się wydaje, że Taz by mu wyjebał. Że Taz by nie wytrzymał na tamten moment.
Będzie negocjowane, czy, czy nie będzie? Tak, proszę wezwać policję. Chcę, żeby pan wezwał policję, tak. Jedzie ta policja? Jedzie? Dobra. Kiedy będą? Co? Dobra. We czterech to chyba dadzą radę jednemu.
Oho. O kurwa, ty! Garniturowcy!
Ja go panu przestawię.
Proszę go przestawić. Ja go nie przestawię. Dlaczego ja mam go przestawiać?
Bo pan blokuje, a my chcemy wyjechać.
Co ja blokuję, proszę pana? Po przejściu dla pieszych będzie pan jechał?
Wyjazd. Pan jest popierdolony.
Po chodnik? No jestem akurat, ale co to pana obchodzi? Proszę pana, dla... jak pan tu wjechał? Po przejściu dla pieszych?
Pana, za chwilę panu pokażę, jak wjechałem, jak...
Dobrze, to ja czekam, aż mi pan pokaże.
Oho.
No.
<laughs>
Po co ta złośliwość była? Co? Jaka złośliwość? Dziękuję panowie. Dziękuję.
Tego proszę pana, żeby go pan przestawił, co?
Ale nie można tam jeździć, proszę. Nie, tam nie można jeździć.
To jak pan tak powiedział?
Pan jest chyba popierdolony.
Oj!
Co?
A, bo on mu wcześniej tak powiedział, że pan jest chyba popierdolony, tak?
Po chodniku. No pan jest popierdolony. No co?
Bierz go.
Nie.
Oj.
Bierz go.
No nie.
Ludzie pracują, mają kurwa czas.
O, ty, następny, kurwa.
O, ten pan panu pomoże na pewno.
To jest jakiś topi człowiek, bo pan... Y...
Nie, no dobra, kurwa, ale ten, co się tak po prostu przez pasy wjeżdża, rozumiecie? To jest dla mnie pojebane, nie? Że ten się wjeżdża przez pasy i jeszcze, kurwa, ma problem, że chłop tu stoi, nie? To to jest pojebane na przykład. On jest pierdolnięty, ten ziomek.
Trzeba go wypierd...
Człowieku, spokojnie.
Wziął se, wziął se rower i chuj.
Wyskocz przez ogrodzenie. Dokładnie. Ciężko rower ustawić, to co dopiero auto.
No.
Szuka stopki, nie ma. A nie jest stopka.
Przytrzymam i odstawię. Niech się pan śmieje, dobrze.
No roweru pan nie umie ustawić. Tam.
Konfitura gada z sensem, a on jest z***nięty? No, ja mu się chyba nie chcę tłumaczyć nawet. On mówi, że nie wolno i chuj, on się z nimi tak wykłóca.
No i co z tym?
Wypierd... powiedziałem.
Dlaczego?
Oj.
Za chwilę
Co mi zrobisz? Musisz to wyrazić konkretnie, żebym miał podstawy do oskarżenia cię o groźby karalne.
się z felu wykastrował.
Dokładnie. Ej, można wykastrować cwela?
Co on powiedział? <laughs> No.
A, to nie wiedziałem.
Jak to Amar jest, kurwa, po trzech latach na siłowni.
Dobra, jedźcie już. Ej, kurczę, ale nie naruszaj mojej nietykalności cielesnej.
O. Obsrał się. Czy nie? Nie obsrał się, on rower jeszcze... O, kurwa.
Ale to może pan... O, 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 o!
O, jaki odważny, co? Jaki odważny, co?
Pizd, jeba.
Wypierdolę frajerze.
Dokładnie. Nie no, we dwóch na pewno dacie mi radę, ej.
Ale ziomo. No i pozewik, papa.
A może pan mi wchodzić na mnie?
A pan już na mnie wszedł.
No to teraz, jak ja na pana wszedłem, to pan będzie na mnie wchodził, tak?
No, to dlaczego nie?
No bo...
Dlaczego pan nagrywa moją twarz? Dlaczego pan nagrywa?
A dlaczego pan na mnie wchodzi?
A dlaczego pan nagrywa moją twarz?
Spokojnie. O.
O. Siądzie i mu wyjebie?
Co już? Ej, no we dwóch to się nie liczy, kurwa. Kurwa. Co? Wypadł stąd. We dwóch? Ej, we dwóch to się...
Wypadł stąd.
A ci się gapią i nic nie widzieli.
O.
Nie, w ogóle nie mam tego nagranego ani na telefonie, ani na kamerze.
O, a tu co?
W ogóle. Podarłeś mi kurtkę. Ale ci go nie popsułem. Będziecie pytać w komentarzach, czy zgłosiłem naruszenie nietykalności i czy zgłosiłem podarcie kurtki. No więc podarcia kurtki nie będę zgłaszał, bo kurtkę kupiłem za trzydzieści złotych w taniej odzieży. Napaści czy naruszenia, czy, czy czegokolwiek też nie będę zgłaszał, ponieważ to jest sprawa ścigana nie z urzędu, tylko na wniosek. A sprawa ścigana na wniosek wiąże się z tym, że trzeba włożyć trzysta złotych do sądu. No i samemu też się niczego w tym sądzie nie osiągnie. Trzeba sobie za- załatwić prawnika, a to już są koszty i, i nie ma żadnej pewności, jak sprawa zostanie zakończona. A więcej o tym, jak sądy traktują takie zgłoszenia, zamierzamy wam opowiedzieć razem z Maksymem, autorem kanału Konfitura.
<laughs> Kolabo kolejne! Kurwa, kolejne kolabo jest. On nie potwierdził teraz przypadkiem, że można go normalnie napierdalać i on tego nie zgłosi? O, Konfitura nawet skomentował. Wojtek, <laughs> bardzo fajny filmik swoją drogą. <laughs> Kółko wzajemnej adoracji. Czy to widziałem?
No pisz to, pisz ten mandat, trzysta złotych.
Więcej nie napiszę, ale...
Co ty pisz, na czym ty piszesz?
Na mandacie.
A za co to jest mandat?
Jak jest e, ustawa karania, czyli kodeks karny, bo to jest karalny, no to jest jeszcze kodeks sprawiedliwości, a czemu państwo...
A kto jest, a kto jest nad nami?
Kodeks Sprawiedliwości?
Jaki kodeks sprawiedliwości?
A gdzie to, gdzie to jest?
No ale czy nie...
Ja przepraszam, ale wie pani co, jak jest taki kodeks?
Kodeks Sprawiedliwości?
Swoją, daję swoją wypłatę, jak jest taki kodeks.
Ale co znaczy kodeks sprawiedliwości? Proszę mi wytłumaczyć.
No to dokładnie, mamy teraz na przykład pięćset złotych już za to, ale sytuacja, którą przedstawiłem, przekonała pana...
Dokładnie.
Czy, czy się pan w tym momencie posługiwał jakim kodeksem?
Z własnym sumieniem.
No to ja własnym sumieniem, własną sprawiedliwością posługuję się uczciwością i mówię szczerze, że moje artykuły kosztowały siedemdziesiąt złotych, ja mam trzysta złotych.
Nie siedemdziesiąt złotych, droga pani, tylko sto dwadzieścia cztery trzydzieści cztery.
sto dwadzieścia cztery trzydzieści cztery, dobrze.
Za co to jest mandat, ty? Za co? A, dobra, zaraz wejdę, pa part jeden wejdę. Bo zaczniemy od dupy strony, chuj tam.
Jak będzie, że sąd zdecyduje, że...
Pani,
że pani nie ukradła, że pani nie
ja na komendzie policji.
Nie, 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 pani już mandat podpisała, teraz tylko wyłącznie odwołanie do sądu.
Ale do, do, ja do sądu to muszę od razu.
I szczerze, ja bym chyba mógł być kurwa policjantem. Ale takim kurwa spoko policjantem, nie?
Tylko, nie, nie, z grubej rury od razu ładować. No.
No.
No to ja ładuję cały czas grubej rury, a pan widzi. No, Na kradzieży jeszcze dyskutuję.
no widzę. Dokładnie, idziemy, idziemy już, nie?
Nie, No.
Dobra, poka mi part jeden.
Co to się wydarzyło? Co się przykleiło do rączki?
No to...
To wszystko?
No, jedzenie, no taki tam.
<laughs> Do rączki się przykleiło? Ona chciała to za***ć? W jaki sposób ona chciała to kurwa wynieść niby?
Pani alkohol, mandat pięćset złotych, prawo odmowy przyjęcia przysługuje. Jest alkohol.
Poważnie? Jak jest coś takiego?
alkohol, Alkohol nie jest niezbędny do życia. Ja mam swoje zasady.
Ha, no tak, bo on ma ten. On może sobie powiedzieć, że jak zabrała artykuły potrzebne do życia, to pewnie jakiś tam mniejszy wy wymiar kary, nie? A, ale, <laughs> ale jak wódeczkę wzięła, czy tam browarka, no to sobie wzięła, nie? To to już chuj. A może jej potrzebny był do życia też.
Mogę dostarczyć, jak trzeba będzie, całą niezbędną dokumentację, nawet jak państwo będą chcieli roszczenia pisać do sądu, jeśli chodzi o mój ciężki wypadek i leczenie.
Mm.
Jestem zdyskwalifikowana z pracy, to jeszcze zanim to miałam też, jak chłop mnie został, dziecko mi zrobił.
Sytuacja cięższa, mandat...
I
<laughs> Dziecko mi zrobił, mnie zostawił. Klasyczek tak zwany.
Przekonała nas pani.
Sytuacja,
sytuacja... Mnie z dzieckiem.
On zostawił, on, on jej dziecko zrobił. Jak coś. Tylko on.
Bo
Sytuacja cięższa.
A, na inną się skusił. No to sad, nie?
Mandat trzysta, wartość artykułu dwieście. trzysta mnie nie dam. Artykuł sto dziewiętnaście, artykuł
sto dziewiętnaście kodeksu wykroczeń.
No mówię ci, poczekaj, kur...
Powoli, powoli.
No.
Pomalutku.
Dobra, no.
Nie krzykiem.
Mhm.
No bez kitu, jak ona chciała to wynieść?
Nie no, takie kradzieże to nie mieliście jeszcze chyba nigdy.
Ty brutalu. Jak mogę...
<laughs> Kurwa, jak on się śmieje.
trzysta złotych za to, że ukradła, przecież można kraść.
Jedź na bocznicę. Ja muszę to przetrawić.
Ty, nie wiem, o co chodzi, ale śmiać się z kogoś, komu wlepiło się mandat i zabrało pieniądze, to zrozumieją tylko policjanci. <laughs> Nie, no kurwa, co to jest?
Jeszcze pół godziny by mnie pouczenie dały.
Ty! Aż mnie strach obleciał.
No mega kurwa bekowe ziomeczki, nie? Mają kurwa bekę sobie.
Kodeks sprawiedliwości.
Wytłumaczyła mi, co to jest kodeks sprawiedliwości. To, że zjechałem jej z sceny. Bo mnie ruszyło sumienie.
Ej, szczerze? No mówię, z, z takim kurwa ziomkiem normalnie w policji można było sobie pracować. Ja uważam, że z taką atmosferką kurwa mega spoko. Dobra, widzowie, bo już jest dziewiętnasta, sześć i pół godziny streama. Trzymajcie się i, i papa wam życzę.